Witam w Retro Gaming kropka p l. Ja jestem Seba Dragon, a dziś zrecenzuję dla was grę Agatha Christie I nie było już nikogo z dwa tysiące piątego roku. Zanim zacznę omawiać recenzję, nie mogę nie wspomnieć o Agacie Christie, która jest autorką powieści kryminalnej, na której jest wzorowana gra. Agatha Christie była brytyjską autorką powieści kryminalnych i obyczajowych. Ona wykreowała postać Herkulesa Poirot, belgijskiego detektywa, który obok Sherlocka Holmesa jest najpopularniejszą postacią z powieści kryminalnych. Drugą wykreowaną postacią z powieści Agaty Christie jest panna Marple, która także jest w klimatach kryminalnych, ale nie tak wciągające jak w przypadku Herkulesa Poirot, ale to moja opinia. Nie będę opisywał jej życiorysu, bo bym musiał do tego podejść w osobnym filmiku, więc jedynie wymienię kilka popularnych powieści. I nie było już nikogo, Morderstwo w Orient Expressie, A B C Morderstw, Pięć małych świnek, Dom zbrodni, to prawdziwe klasyki literackie. Ale dobra, dosyć o Agacie Christie. Pora zająć się grą. Studio, które zajęło się tworzeniem growej adaptacji książki, jest amerykańskie A W E Productions z Florydy. Przed growymi adaptacjami książek mieli kilka tytułów, ale nie jakoś ważnych, ani popularnych, które by osiągnęły sukces. Według mnie Agatha Christie I nie było już nikogo to pierwsza ich poważna produkcja, ale jak im to wyszło, radzę sam zagrać, ale mi gra przypadła do gustu, inaczej by nie było tej recenzji. Fabuła. Gra jest dość dobrze odwzorowaną adaptacją książki, lecz ma jedną dość ważną różnicę pomiędzy książką o tym samym tytule a grą. W książce mamy dziesięć osób przybywających do wyspy żołnierzyków, a w grze mamy jedenastą. Tą jedenastą postacią jest przewoźnik Narracott, którego się wcielamy. Mimo że jedenasta postać wprowadza lekkie zmiany w fabule, główne tło fabuły z książki nie zostaje zmienione. Narracott bardziej pełni rolę obserwatora pewnych wydarzeń, które odbywają się na wyspie. Dobra, jak wyjaśniłem istotną różnicę pomiędzy książką a grą, mogę omawiać fabułę. W intrze poznajemy dziesięć osób, które dostały zaproszenie od tajemniczego małżeństwa państwa Owens. W tych listach zapraszałem dziesięciu bohaterów książkowych, ale zbytnio nie wiadomo dlaczego. Dla mnie brzmi te zaproszenie dość podejrzanie, ale jak widać reszcie bohaterów wydaje się to normalne, lol.
Kiedy dziesiątka dociera z naszym przewoźnikiem i głównym bohaterem Narakotem na wyspę, widać, że pogoda widocznie się pogorszyła. Narakotem chcemy wydostać się z wyspy, ale nasza łódź została zniszczona. Czy to celowe działanie, czy przypadek? Większość głównych bohaterów książkowych już zdążyła trochę poznać wyspę, a my nawet, jakby łódź nie była zniszczona, byśmy nie wydostali się z wyspy w czasie sztormu. Więc jesteśmy zdani na siebie i musimy jakoś znaleźć się w nowej sytuacji. Na początku gadamy z lokajem o naszej sytuacji. Jakoś nieprzychylnie akceptuje to, że dodatkowy gość musi zostać na wyspie. Ale po jakimś czasie zaprasza nas do domu Owensów. Narakot ma niedokończone sprawy z jednym z obecnych na wyspie gości, z policjantem i detektywem Blorem, przez którego brat Narakota trafił do więzienia. Na początku Narakot myszkuje po domu i po pokojach dziesięciu bohaterów, lecz nie wszystkie są otwarte. Po tym myszkowaniu i poznaniu domu Owensów zostajemy zwołani przez lokaja do głównej sali. Pan Owens poprzez gramofon ma do nas coś do zakomunikatowania. Kiedy wszyscy znajdują się w głównej sali, słyszą wiadomość od Owensa, który oskarża wszystkich tu przybyłych o różnego rodzaju zbrodnie. Każdy jest zszokowany. Po jakimś czasie pani Roger służąca mdleje. Czyżby to, co usłyszała z gramofonu, ją wstrząsnęło? Czy też ma nieczyste sumienie? Lekarz prosi nas, żebyśmy przynieśli jego torbę lekarską. Lekarz zajmuje się panią Rogers, a my wracamy do reszty gości. Po rozmowach nagle Marston pada jak długi po wypiciu drinka. Lekarz Armstrong bada Marstona. Okazuje się, że nie żyje i że to prawdopodobnie otrucie. I tak oto doświadczamy pierwszego morderstwa na wyspie. To świadczy, że wśród gości jest zabójca, który chce pozbyć się dziesięciu bohaterów, a my jako jedenasty bohater musimy odkryć, kto jest zabójcą. Oczywiście fabuła jest, jest jedną z najlepszych z kryminałów i to dość solidna podstawa gry, na której jest głównie zbudowana gra. Muszę pochwalić twórców, mimo wprowadzeniu jedenastego bohatera, potrafili idealnie wpasować nową postać w fabułę Wyspy Żołnierzyków. Widać, że twórcy gry znali się na książkach Agaty Christie. Grafika. Tak jak zwykle podzielę na dwie kategorie, otoczenie i modele postaci. Nie jestem pewny, ale wydaje mi się, że otoczenie jest ręcznie rysowane, oprócz na przykład deszczu, bo to już element otoczenia trzy D. Ale otoczenie wygląda ładnie, jak połączenie Otoczenia dwa D z modelami postaci trzy D, więc zbytnio oceniać tego nie mogę, bo większość podobnych gier wygląda identycznie, w podobnym stylu. Ale jeśli chodzi o modele postaci, to mogę tu wtrącić swoje trzy grosze. Modele postaci na dwa tysiące piąty rok, nie będę ukrywać, wyglądają słabo i bardzo przestarzale na ten rok. Bardziej modele postaci przypominają mi podobne przygodówki z dwa tysiące pierwszego roku, a wspominam, że gra jest z dwa tysiące piątego, więc do tej pory w grafice się wiele zmieniło i ten rok należy do jednych przełomów w grafice, a w I nie było już nikogo modele postaci wyglądają słabo, nieładnie wyglądają jak kilka lat wstecz, a nie na dwa tysiące piąty rok. Nie mówię, że miało to wyglądać jak Doom czy Far Cry, ale porównując inne przygodówki z podobnym modelem graficznym, na przykład omawianym Still Life, a Agatha Christie I nie było już nikogo, wygląda przy tej grze słabo. Świat gry. W większości podobnych przygodówek nie mamy od razu dostępu do większości lokacji w grze, ale akurat w Agatha Christie i nie było już nikogo, mamy na starcie praktycznie dostęp do wszystkich lokacji w grze. Oczywiście przemieszczamy się po wyspie żołnierzyków. Z obecnego punktu widzenia wyspa nie jest duża i nie ma dużo lokacji. I jakoś z łatwością teraz potrafiłbym się po niej przemieszczać, ale w dwa tysiące piątym roku wyspa miała sporo lokacji i dało się czasami pogubić, gdzie iść. Tak samo dom Owensów na dwa tysiące piąty rok ma dużo pomieszczeń i czasami możemy się zagubić, gdzie jest dany pokój, na przykład danej postaci. Czasami może nam zająć kupę czasu, zanim znajdziemy właściwy. Gra wymaga zapamiętania każdego rozmieszczenia pokoi, bo w grze nie mamy mapy, z której możemy korzystać i korzystać z szybkiej podróży. W I nie było już nikogo, musicie o tym zapomnieć. Jedynie radzę wam zapamiętać rozmieszczenie pokoi w domu Owensów, a na wyspie radzę zapamiętać rozmieszczenia lokacji i jak do nich dojść. Do pamiętliwych graczy nie będzie problemu, a do niepamiętliwych, no, będziecie mieli trudno. Inwentarz i mechanika rozgrywki. No dobra, zacznijmy od inwentarza. Nasz inwentarz ma tak zwanie kilka stron na dużą ilość przedmiotów. Chociaż tak szczerze, dużo nie będziemy zbierać tych przedmiotów na dany rozdział. Przedmioty możemy przenosić na ikonkę lupy lub na ikonkę zębatek. Z kolei właśnie ikonka zębatek może rozebrać dany przedmiot na inne części czasami, ale bardzo rzadko. Możemy w inwentarzu łączyć nawet trzy przedmioty, żeby stworzyć jedno. Rzadkość to w przygodówkach, bo w większości mamy do łączenia dwa przedmioty. I na koniec możemy łączyć przedmioty poza inwentarzem z otoczeniem. Mechanika rozgrywki w przeciwieństwie do innych przygodówek, to nie wybieramy danych ikonek interakcji. Kiedy najeżdżamy kursorem na dany element gry lub osobę, gra sama nam proponuje dane interakcje, na przykład oka, ust, ręki czy też butów. Chyba domyślacie się, od czego one są, jak jesteście weteranami przygodówek. No i ikonka otwartych drzwi, dzięki której przechodzimy do następnego pomieszczenia lub lokacji. Muzyka. Tak szczerze, grając pierwszy raz i nie było już nikogo, nie spodziewałem się jakiejś fenomenalnej muzyki w grze. Ale ogrywając grę, muzyka robiła klimat przygody detektywistycznej i otaczającej tajemnicy, zabójcy na wyspie żołnierzyków. I dla mnie w pewnym sensie muzyka w tym tytule jest pewnym wyznacznikiem w grach przygodowych. Oddaje idealnie klimat książek Agathy Christie. Gier, które są adaptacjami książek Agathy Christie, wyszło kilka. Zresztą w tym roku ma wyjść nowa wersja gry Morderstwo w Orient Expressie i na pewno na moim kanale pojawi się niejedna gra autorki Agathy Christie, więc zapraszam do przyszłych recenzji z serii jej książek. I to by było na tyle z recenzji i do zobaczenia i do usłyszenia.